Futbol amerykański, baseball, koszykówka, hokej i w końcu piłka nożna. Tak wygląda ranking najbardziej popularnych dyscyplin sportowych w Stanach Zjednoczonych. What's up everybody, z tej strony KuTi, a to jest kanał o koszykówce spod znaku NBA. Musiałem to podkreślić, żeby nikt nie pomyślał, że nagle zmieniam dyscyplinę. W każdym razie, w związku, że odbywają się Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, to atmosfera i otoczka całego tego mundialu udzieliła się nawet mi. I jako że piłka nożna jest najpopularniejszym sportem, który zrzesza 4 miliardy fanów na całym świecie, to też zaciekawiło mnie, jak to w końcu wygląda w Stanach Zjednoczonych. Czy piłka nożna ma szansę przebić się do czołówki popularnych sportów wśród Amerykanów? Sprawdźmy to. Ranking, o którym wspomniałem na początku, pochodzi z 2008 roku i to bez wliczania sportów indywidualnych, bo pewnie wtedy piłka nożna znalazłaby się gdzieś na końcu tej listy. Jak spojrzymy na najnowsze dane, to możemy się mocno zdziwić. W 2018 roku firma Gallup opublikowała artykuł, z którego jasno wynikało, że piłka nożna jest już na czwartym miejscu pod względem popularności wśród Amerykanów. Co więcej, dosłownie depcze po piętach baseballowi. 9% Amerykanów uważa baseball za ich ulubiony sport, co jest najniższym wynikiem, od kiedy Gallup zaczął zbierać dane, czyli od 1937 roku. Aktualnie 7% Amerykanów uważa piłkę nożną za swój ulubiony sport, co jest z kolei najwyższym wynikiem w historii. Mamy więc trend, który dopiero zaczął się rozwijać. Od lat zainteresowanie piłki nożnej w Ameryce stało w miejscu. Dzisiaj ewidentnie się to zmienia. Trzy najpopularniejsze sporty wśród dzieciaków do 10 roku życia w Stanach Zjednoczonych to koszykówka, baseball i piłka nożna. A gdzie jest ich ukochany futbol amerykański? No właśnie, na samym dole tej listy, bo pomimo że Amerykanie kochają futbol amerykański, to jednak jest to mocno kontuzjogenny sport. To też rodzice wolą wysyłać swoje dzieci, by uprawiały inne, bardziej bezpieczne dyscypliny sportowe. A z drugiej strony piłkę nożną mogą uprawiać wszyscy, bez względu na warunki fizyczne, a to ogromny plus w porównaniu do futbolu amerykańskiego czy koszykówki. Czy jest szansa na to, by piłka nożna wskoczyła na miejsce koszykówki w Stanach Zjednoczonych? Na ten moment każdy fan basketu, w tym i ja, nie ma się czego obawiać. Piłka nożna w Stanach Zjednoczonych w dalszym ciągu napotyka mnóstwo problemów. Zacznijmy od tego, że w Ameryce brakuje możliwości dla młodych zawodników. Patrząc z perspektywy młodego piłkarza, to ma nikłe szanse na rozwój w swoim kraju. Jeżeli taki utalentowany piłkarz chce zarobić, to musi wyjechać z Ameryki. I mimo że Amerykanie mają swoją ligę piłki nożnej, czyli MLS, to w porównaniu do NFL czy NBA to pieniężnie nie ma podjazdu. Średni zarobek w NBA to 8 milionów dolarów, w NFL to 3 miliony, a w MLS to 410 tysięcy dolarów. I mimo że MLS jako liga staje się coraz lepsza, to dalej daleko jej do poziomu La Liga czy Premier League.
I w porównaniu do NBA czy NFL, gdzie te ligi są na miejscu, a w dodatku lepiej można w nich zarobić, to piłka nożna daje słabą perspektywę dla potencjalnych przyszłych zawodników w Stanach Zjednoczonych. Drugim częstym powodem, dlaczego Amerykanie są sceptycznie nastawieni na piłkę nożną, to wyniki. I nie mam tutaj na myśli reprezentacji narodowej, bo to swoją drogą, ale same wyniki, którymi kończą się mecze piłki nożnej. Amerykanie twierdzą, i to serio jest ich retoryka, że skoro mecz piłki nożnej trwa 90 minut, a spotkanie kończy się wynikiem np. 2-0, to musiał być nudny mecz. A jeszcze gorzej, jak mecz zakończy się remisem, tego już tym bardziej nie mogą znieść. Amerykanie uwielbiają duże rzeczy i mają obsesję na byciu najlepszym. Duża kola i duże frytki, ogromne auta i szerokie ulice. To też wyniki też muszą być duże. W NBA drużyny zdobywają ponad 100 punktów na mecz, a w futbolu amerykańskim około 25 punktów. Więc piłka nożna dla Amerykanów na tle swoich ulubionych dyscyplin sportowych wydaje się zwyczajnie nudna. No i chyba najważniejszym elementem, dlaczego w Stanach Zjednoczonych nie pcha się tak piłki nożnej do telewizji, czyli marketing. Amerykanie są mistrzami w opakowywaniu swoich produktów. Na przykład weźmy takie NBA. Każdy, kto oglądał jakiś mecz, zwłaszcza o drugiej czy trzeciej w nocy czasu polskiego, ten wie, jak duże jest to wyzwanie. Przerwy między kwartami, przerwy na żądanie, a do tego dochodzą przerwy spowodowane boiskowymi wydarzeniami. To wszystko daje reklamodawcom ogromną przestrzeń do lokowania swoich produktów. A dla mnie chwilowe drzemki. Inaczej to wygląda w piłce nożnej, gdzie mamy tylko jedną przerwę między połowami. Z tego właśnie powodu reklamodawcy niechętnie spoglądają w kierunku piłki nożnej. I mimo tych wad, które wymieniłem, to bez wątpienia piłka nożna staje się najpopularniejszym amatorskim sportem w Stanach Zjednoczonych. Z najnowszych raportów wynika, iż w Ameryce aktualnie jest zarejestrowanych 4 miliony piłkarzy. I bez wątpienia ta liczba będzie dalej rosła, wraz z rosnącą popularnością MLS. Do tego reprezentacja Stanów Zjednoczonych wygrała Mistrzostwa Świata w piłce nożnej kobiet w 2019 roku, co przyczyniło się do zainteresowania żeńskiej części społeczeństwa tym sportem. Wszystkie dane wskazują na to, że ta dyscyplina sportowa może szturmem sięgnąć całe Stany Zjednoczone, a pomóc w tym mają Mistrzostwa Świata w 2026 roku, które odbywać się będą w Kanadzie, Meksyku i w Stanach Zjednoczonych właśnie. Ja, jako fan basketu, wolałbym, żeby to koszykówka była tym najpopularniejszym sportem na świecie, ale nie ma co mówić. Niski próg wejścia i wpływ piłki nożnej na całym świecie jest ogromny i piłkarski szał musiał w końcu dosięgnąć Stanów Zjednoczonych. Jak będzie to wyglądało w przyszłości? Czy piłka nożna zastąpi koszykówkę? Tego jeszcze nie wiemy, ale ja na pewno będę trzymał rękę na pulsie. Mam nadzieję, że taki materiał przypadł Wam do gustu. Następny będzie już w klimatach koszykarskich, dlatego do następnego. Bye!